Taki piękny widok chciałam wam pokazać, ale wyszło jak zwykle. I nagrało mi się to.
Trudno. Co robić?
Tymczasem za dnia. Ups. Iha. Jesus. Niestety to najnudniejszy etap prac. Pracy dużo, a efektów na razie nie widać.
Dzisiaj spróbuję zrobić, zdążyć zrobić sufit, bo potem muszę wyjechać na dwa dni do Kętrzyna, do miasta, parę rzeczy załatwić w banku, jakieś pranie zrobić, a potem wracam i działam dalej. Coś takiego kupiłam, bo było akurat w promocji, denaturat bezbarwny, wysoce łatwopalny, bla bla bla. Przeznaczony do mycia narzędzi i odtłuszczania powierzchni. Powinien się nadawać. To działamy. Mam nadzieję, że się tu nie zagazuje oparami. Gorąco. Bo wiecie, chodzi o to, żeby chodzi o to, żeby dobrze odtłuścić i żeby te warstwy kosztujące tysiące dobrze przylegały i potem nie odpadły. Teraz zabierzemy się za cięcie bitmatu.
Jednak chyba mniejsze kawałki będzie mi łatwiej przyklejać, bo to jest ciężkie i będzie spadać mi na głowę. Tak. Dobrze, że mam trzy. Słyszałam, że trzeba bardzo dobrze przycisnąć, żeby to działało. Żeby to spełniało swoją funkcję. Ej. To będzie spadać. Ależ cholera.
Kto zrobił taki badziew? Alleluja! Pierwszy kawałek przyklejony. I tak będę kontynuować, aż zrobię cały sufit. Po wyklejeniu to wygłuszającą warstwą będę wpuszczać tutaj piankę. Piankę montażową, czy jak ona tam się zwie. A potem to samo zacznę robić po bokach. No z tym sufitem to się trochę pobawię, bo mam dwie przepukliny w kręgosłupie, szyjną i akurat i piersiową. Czyli wszystkie prace z podniesioną głową i rękoma są dla mnie koszmarem. Muszę to jak najszybciej skończyć, a teraz wyjeżdżam na dwa dni.
Bo potem zmykam do Łodzi załatwiać wszystkie zaświadczenia z urzędów, wspólnot mieszkaniowych, ksiąg wieczystych, no bo będę sprzedawać mieszkanie, tak? Trzeba mieć pieniądze na to wszystko. A także będę już organizować sprzedaż mebli, książek, reszty płyt i tak dalej. I żegnam się z Łodzią. Robię do końca samochód. Ważne jest, że na zimę muszę mieć samochód gotowy. Pewnie w listopadzie pojadę do cieplejszych krajów. Myślę, że może Chorwacja, Albania, Hiszpania, Portugalia. A w przyszłym sezonie, w sumie w maju, muszę zrobić przegląd. Czyli zrobię go w kwietniu, myślę, i wyruszam do Irlandii. Być może na stałe, a przynajmniej na dłuższy okres. A jak będzie? Wiadomo, jak to jest z planami. Co się wydarzy na świecie w tym czasie? Co się wydarzy w moim małym świecie? Czy zdrowie dopiszę? I tak dalej, i tak dalej. To wszystko wiadomo, nie zależy od nas. Można tylko mieć nadzieję, że się uda część planów zrealizować. To ja się wyłączam, będę działać dalej z najgorszą dla mnie częścią auta. A wy zobaczycie już, kiedy cały sufit będzie srebrny. Narka!